Cześć, dzisiaj zaprezentuję Wam małą piłę łańcuchową marki Hecht, model dziewięćset dwadzieścia pięć R. Coś takiego przyszło. Piła gałęziówka typowa, malutka. Zobaczymy zaraz, co tutaj producent dodał. Pokażę Wam, jak sobie radzi z takimi gałązkami. W sumie do tego jest przeznaczona. Zapraszam na film. No i dobra. Mamy osłonę prowadnicy, prowadnica, pilarka. Waga coś około e, mniej niż cztery kilo, trzy przecinek siedem e, brutto, czyli cała z, złożona i, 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 i zatankowana. dwadzieścia pięć przecinek cztery centymetra sześciennego, zero przecinek siedemdziesiąt pięć kilowata, trzydzieści centymetrów prowadnica, czyli dwanaście cali, dwa przecinek dziewięć kilo sama piła. Także piła. Co tu jeszcze producent dodaje? Do ostrzenia łańcucha mm, pilnik. Oczywiście instrukcja. Komplet kluczy. Zaraz ją sobie skręcimy. No i łańcuch. Dobra, nie zaglądałem jeszcze do instrukcji, także skręcę ją po prostu tak, jak mi się wydaje. Myślę, że do skręcenia jest banalna. Tutaj musimy zamontować ten odbojnik, który przychodzi w to miejsce. Mam jeszcze niżej troszeczkę kamerkę. Ta piła rzeczywiście jest bardzo lekka, także wydaje mi się, że jedną ręką swobodnie powinienem sobie poradzić. Okej. Przy wszelkiego rodzaju pracach oczywiście, nie? Dobra, mamy tutaj jakiś śrubokręcik. Producent też dodaje wszystko, co jest potrzebne, aby uruchomić taką piłę. Niestety nie dodaje ani oleju mieszanki, ani oleju do smarowania łańcucha, ale to gdzieś mam, także sobie jakoś tam poradzimy. No i nie dodaję też krzyżaka śrubokręta, żeby, żeby ją skręcić.
Trzeba będzie pójść po porządny śrubokręt, także, także zaraz się po niego kopnę. No i dobra, jesteśmy. A pierwszy lepszy jakiś wziąłem śrubokręt, akurat, akurat elektryczny. Dobra, trzyma się. To sobie schowamy. Prowadnica z designem, z logo firmy. Jakoś muszę sobie tutaj to poradzić z tym. Mamy łańcuch. Ciekawy jestem, ile łańcuch. Łańcuch jakiś no name. Łańcuch jest, nie wiem jakiej długości, tu, tu są napisane długości. No to sobie schowam do pudła, bo to się przyda przy zakupie jakiegoś nowego. I teraz tak. Trzeba go rozplątać. Powiem wam, że nigdy nie miałem cierpliwości do tego typu rzeczy. Dobra, są, jest. I teraz tak. Yy, idzie w tą stronę. O, tutaj mamy taką ściągawkę, żeby... Zaraz wam pokażę. Coś takiego tutaj jest. Tu, w tym miejscu. I trzeba po prostu popatrzeć na ogniwo i w ten sposób go zamontować. Czyli, czyli tak. Przyplatamy go przez kółko prowadzące, prowadnicę. Wszystko w powietrzu jak się robi, to trochę jest ciężko, ale nie ma jakby wyjścia. Dobra, mam nadzieję, że to jakoś takoś, jakoś widać. No i tu są dwie śrubki. Śruba naciągowa to jest ta czarna śrubka. To są mocujące dwie śrubki obudowy. Zamykamy, żeby pewnie kliknęło coś, w coś weszło. Cyk, weszło. Weszło. I teraz tak, trzeba naciągnąć. Tak, nie weszło.
I teraz weszło, dobra. Najpierw wezmę to, przyłapię yy, śrubkami, nakrętkami. Ten plastik wydaje się nawet taki całkiem porządny. Nie jest to plastik fantastic taki chiński, ale znaczy sam produkt pewnie jest chiński, ale plastik się w miarę porządny wydaje. Ok, i teraz tutaj jest regulacja. Musimy wysunąć, o, naciągnąć łańcuch. Czemu to się nie chce obrócić? Jest chyba hamulec zaciągnięty. Tak, jest zaciągnięty hamulec. O, jeszcze sobie naciągnę. Jeszcze trochę. Skręcę teraz mocniej nakrętki. Zrobię pełen obrót. Tak wygląda skręcona. Łańcuch jest delikatnie luźny. Obrót robi. O, proszę bardzo. I co? Trzeba zalać teraz yy, piłę mieszanką, odpowietrzyć i olejem. Także idę szukać oleju, zaraz wracam. Mamy mieszankę, tak, jeden do czterdziestu, producent zaleca. Olej już sobie tutaj nalałem. Olej do prowadnic, do łańcuchów, uniwersalny. Mieszankę sobie zrobiłem. U, jakiś syfek do lejka się przywarł. No, pięknie, przelałem. Lekko. Ale to nic nie szkodzi.
Się wytrze. No i piła gotowa do, do działania. Dobra, krótko i treściwie. Znajdziecie dużo filmików, jak odpalić, co i jak zrobić. Ech. Tu jest, um, jak wygląda ta piła w ogóle, to też znajdziecie. Pod tym jest filtr powietrza, tu mamy ssanie, tak? E, opcję do um, jakiegoś zabezpieczającego łańcucha, wydech, szarpak. Trzeba napompować paliwko, tu jest pompka. Aż się pojawi w tutaj tym oczku, tak? I po pojawieniu się jeszcze z trzy razy. Włącznik, hamulec od siebie do, do siebie, zwalnianie hamulcu, na hamulcu odpalimy. Tutaj jest regulacja y, tego gaźnika, boże, gdzieś ją widziałem. Tu jest regulacja łańcucha, to już wcześniej mówiłem. Śrubki regulacyjne odnośnie gaźnika tutaj są, tak? Mieszanki paliwowej i, i obrotów. Nic nie regulowałem. No i dobra, zaczynamy. Spróbujemy palić. Jest na jedynce. Zagadała. Teraz ssanie zmniejszamy na ten drugi stopień. O, to teraz dopiero zagadała. Jeszcze.
Trochę trzeba jeszcze poprawić obroty, widzę. No, ale generalnie można ją jedną ręką ładnie ciąć. Dobra, tu jest w miarę pocięte. Wcześniej pociąłem taką dużą piłą, więc yy, przeniesiemy się i zaraz yy, spróbujemy tam pociąć jeszcze.
Myślę, że spełnia swoją funkcję. Jak wam się podobał filmik? Na razie. No dobra. Jest lekka. Ła, poręczna, jeszcze ciepła. Powiem wam, że naprawdę daje radę. Miła praca. Pali. No trochę pali, kurczę. Ile my cięliśmy? Pół godziny?
No, maksymalnie.
Z pół godziny i jedna trzecia zbiornika spalona. Dobra. Bardzo mi się podoba, wszystko ok. Oczywiście to nie jest filmik reklamowy, tylko chcę zaoszczędzić wam czasu, bo ja siedziałem chyba z trzy dni i oglądałem te wszystkie chińskie piłki i stwierdziłem, że e, kupię tą, bo miała też dobrą opinię. Także zapraszam do oglądania. Na innych filmikach na pewno dużo więcej szczegółów się dowiecie, ale ja mogę polecić. Będziemy ją cięli wiatę tarasową. Na razie, cześć.